Pogoda na środę w pigułce. Temperatury, bo od tego zaczniemy, dosyć przyjemne w Polsce centralnej, w Polsce południowej. Szczególnie w Polsce południowej dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Ale w Polsce północnej wyglądać to będzie inaczej. Przemieszczać się będzie tam chłodny front atmosferyczny, który z godziny na godzinę wypierać będzie coraz mocniej to ciepłe powietrze w kierunku południowym. Dlatego w Polsce północnej dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Zdecydowanie chłodniej niż w Polsce południowej. W kolejnych godzinach, w godzinach wieczornych i nocnych na południu nadal całkiem przyjemnie, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście stopni Celsjusza. Na północy natomiast od dwunastu do czternastu stopni Celsjusza. Chłodniej. Tam, gdzie będzie przemieszczał się front atmosferyczny, czyli przede wszystkim Polska północna, no to opady. Opady przede wszystkim konwekcyjne, szczególnie w wschodniej części tego frontu, a więc Polska północna, północno-wschodnia. Co dalej? No, te strefy opadowe będą wędrowały dalej w kierunku centralnym i w kierunku południowym, zanikając. Mniej tych opadów będzie, natomiast gdzieniegdzie pokropić może. Jeśli chodzi o burze, to w godzinach popołudniowych burze mogą wystąpić przede wszystkim w Polsce północno-wschodniej, choć szansa na wystąpienie tych burz będzie raczej malutka. To jeżeli już, to na obszarze przede wszystkim województwa podlaskiego i części województwa warmińsko-mazurskiego oraz województwa mazowieckiego. Ale tak jak mówię, szansa na to jest raczej mała. No i zostają nam jeszcze porywy wiatru, bo te będą silniejsze od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w Polsce północno-wschodniej, dlatego tutaj przede wszystkim musimy na to zwrócić uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale. Zapraszam na nasz długi odcinek na YouTubie Łowcy Burz Paweł i Marta. Tam wszystkie szczegóły na temat pogody.